Te dwa lata dla większości z nas bezczynności, przymusowej chociażby wywołanej przez lockdown, czy wymuszonej pracą zdalną i powiedzmy organizacją życia społecznego, spowodowała zaciągnięcie ogromnego długu. Ja się zastanawiam, czy bezpośrednie skutki niekorzystne zdrowotne pandemii nie są mniejsze niż te pośrednie wynikające z niezdrowego trybu życia. Mówiąc krótko, zaciągnęliśmy ogromny dług. Społeczeństwa cywilizowane generalnie cierpią niedobór ruchu. Ten niedobór zaostrzył się jeszcze w związku z ograniczeniami, ograniczeniami przeciwpandemicznymi.
Okres pandemii miał negatywny wpływ na stan psychofizyczny Polaków. Doświadczaliśmy izolacji, zmiany stylu życia, zmiany stylu pracy. W konsekwencji Polacy szukają sposobów na poprawę swojego samopoczucia. Jednym z tych sposobów jest aktywność fizyczna. I takim pierwszym motywem ku temu, żeby podejmować aktywność fizyczną dla Polaków, to jest poprawa swojego stanu zdrowia psychicznego. Natomiast drugim motywem, takim dominującym, jest aktywność fizyczna podejmowana ku temu, żeby poczuć się lepiej właśnie z perspektywy zdrowia fizycznego.
Poziom aktywności fizycznej Polaków, zgodnie z wynikami ostatnio opublikowanego badania MultiSport Index, na pierwszy rzut oka wygląda nieźle, dlatego że większość deklaruje dwie trzecie aktywność fizyczną przynajmniej raz w miesiącu. No ale jeśli przejdziemy do szczegółów, okazuje się, że większość z tych, którzy deklarują ćwiczenia, nie wypełnia minimalnych norm, jakie ustaliła Światowa Organizacja Zdrowia. Przypomnę, jest to sto pięćdziesiąt minut wysiłku o umiarkowanej intensywności albo siedemdziesiąt pięć intensywnego wysiłku fizycznego tygodniowo. Wysiłek nie może być zbyt mały. Jeżeli go nie odczuwamy tak naprawdę, chociażby spacerując, no to wiadomo, że nie doprowadzi do korzystnych zmian w naszym organizmie. Wysiłek, który działa, to taki, który powoduje, że jest nam ciepło i mielibyśmy trudności ze śpiewaniem, chociaż jeszcze porozumiewać się mową moglibyśmy. To jest właśnie wysiłek o umiarkowanej intensywności. Poza wysiłkiem wytrzymałościowym Światowa Organizacja Zdrowia zaleca również, aby przynajmniej dwa razy w tygodniu podejmować wysiłek wzmacniający nasze mięśnie, czyli, czyli ćwiczenia typowo siłowe.
Zgodnie z wynikami badania MultiSport Index dwa tysiące dwudziestego drugiego Polacy są zdania, że największy wpływ na popularyzację aktywności fizycznej w Polsce mają sportowcy oraz najbliższe otoczenie, czyli na przykład rodzina, znajomi. Jednocześnie co czwarty mieszkaniec naszego kraju uważa, że pracodawcy, którzy oferują benefity umożliwiające dostęp do obiektów sportowo-rekreacyjnych, to są osoby, które najbardziej motywują do aktywności fizycznej Polaków. Jednocześnie te działania przekładają się na wyższy poziom aktywności fizycznej i wyniki badania wykazały, że wśród posiadaczy popularnych kart MultiSport poziom aktywności fizycznej jest wyższy o trzydzieści cztery punkty procentowe w porównaniu z ogółem społeczeństwa.